Znasz ten moment, że być może właśnie przyszły do Ciebie olejki, patrzysz na nie i nie wiesz, co masz dalej zrobić. Widzisz te buteleczki, ale czy to jakoś rozcieńczać, co można z tym zrobić? Pozwól mi, abym Ci to wszystko rozjaśniła. Nazywam się Magdalena Panfilowa i od prawie sześciu lat edukuję, w jaki sposób można używać aromaterapii. W praktyce rozwiewam wątpliwości, doradzam. Dlatego zapraszam Cię też do mnie na konsultację, która będzie bezpłatną konsultacją i najprawdopodobniej dowiesz się z dzisiejszego nagrania, że każda z tych form aplikacji, czy wybierzesz roll-on, czy olejek, dyfuzor, sztyft, maść, ma sens, o ile dobierzemy ją dla Twoich potrzeb. Zapraszam do obejrzenia tego krótkiego live'a. Zaczynamy od tego, że podstawowy, podstawowe olejki są właśnie w takich buteleczkach w formie kropli. Mamy dwa rodzaje butelek, pięć mililitrów i piętnaście, różnią się oczywiście ilością kropli. Tu jest około osiemdziesiąt kropli, tu około trzystu, w zależności od tego też jaka jest gęstość i lepkość olejku, więc może być troszkę mniej lub troszkę więcej, bo ta kropla czasami jest większa, a czasami jest mniejsza. Do czego używamy takich stężonych olejków? Przede wszystkim jest to zastosowanie do dyfuzora i dopasowujesz sobie ilość kropli w dyfuzorze do tego, jaką lubisz intensywność oraz jakie masz duże pomieszczenie. Zazwyczaj będzie to między trzy a siedem kropli do dyfuzora, ale sprawdź i zobacz, jak Ty się czujesz. Czy jeżeli dasz pięć kropli, to dla Ciebie to jest za dużo i wolisz, kiedy jest mniej tego olejku, mniejsze stężenie. Troszkę też będzie zależało od tego, jakich olejków dodasz, bo zapamiętaj, że olejki wyciskane ze skórek, na przykład cytrusów na zimno, są dużo mniej e, drażliwe, stężone niż na przykład ekstrahowane za pomocą pary wodnej olejki z kwiatów, które potrafią być bardzo intensywne. I w ten sposób jedna kropla dzikiej pomarańczy w dyfuzorze będzie miała kompletnie inną moc niż jedna kropla na przykład geranium albo rumianku rzymskiego. Może się często okazać, że to nawet ta jedna kropla może być dla Ciebie za dużo. Wtedy możesz robić to w taki sposób, że na przykład na łyżeczkę aplikujesz odrobinkę, tylko tak sobie ocierasz, maczasz w dyfuzorze i taką mikrodawkę, jeżeli masz dużą wrażliwość, możesz sobie zaserwować. Są różne dyfuzory, dyfuzory wodne, ultradźwiękowe i bezwodne. Chcę tylko powiedzieć bardzo krótko, że dyfuzory bezwodne nie są dla mnie takim, taką rekomendacją dla dzieci, dlatego że stężenie olejków eterycznych wydobywających się z takiego dyfuzora, nierozcieńczanego wodą, nierozbijanych na mniejsze molekuły może być bardzo duża, ta intensywność może być bardzo, bardzo duża i też dla małych dzieci to może być drażniące, a poza tym to są często dyfuzory szklane, które bardzo łatwo potłuc, mają taką szklaną nasadkę, więc dziecku jest bardzo łatwo pomóc, potłuc, a nawet dorosłemu to się zdarza. Dyfuzory ultradźwiękowe bardzo często są z bezpiecznych materiałów. Jeżeli szukasz dyfuzora, który jest dobrej jakości, polecam te doTERrowe, one są przebadane, nie wchodzą w reakcję z olejkami cytrusowymi, a tanie dyfuzory na przykład z Allegro czy z internetu mogą okazać się o tyle wadliwe, że będą rozpuszczane ich substancje właśnie, z których są stworzone przez olejki cytrusowe, to są czyste, stężone olejki i może się okazać, że będziesz wdychać bifenol, czego nikomu nie polecam. Natomiast ta forma dyfuzji przez ultradźwięki rozcieńczone wodą sprawia, że olejek może być wtedy znacznie mniej intensywny. Przy okazji mamy funkcję nawilżania powietrza, jest to świetne rozwiązanie dla dzieci, mała gwiazdeczka. Nie dyfuzujemy całą noc, raczej to jest godzinka, pół godziny, potem wietrzymy. Pozwalamy, żeby ciało też miało kontakt z takim normalnym, neutralnym otoczeniem, bo jednak olejek eteryczny to też jest praca dla naszego ciała, że kiedy dostaje się do naszego krwiobiegu, nasze ciało musi sobie z tym poradzić, czyli go zmetabolizować. To tak tytułem wstępu, jeżeli chodzi o kropelki, ale być może ym, Ty nie potrzebujesz dyfuzora, może wolisz smarować na ciało. Ja na przykład kocham smarowanie na ciało, to jest moja podstawowa forma aplikacji. I tutaj doTERRA przygotowała bardzo fajne ułatwienie, czyli takie buteleczki typu roll-on. One w środku mają taką metalową kulkę i teraz tak, bardzo ważne. Jeżeli na opakowaniu masz napisane touch, to oznacza, że ta mieszanka została rozcieńczona olejem kokosowym frakcjonowanym, takim, który jest olejem nośnikowym, co też oznacza, że jest ona przygotowana do zastosowania na skórę bezpośrednio. Jest też cała kolekcja dziecięca doTERRA Kids, która zawiera siedem mieszanek bardzo łagodnych olejków, rozcieńczonych, gotowych do użycia nawet dla bardzo małych dzieci. I możesz bez obaw podążać za instrukcją, która przychodzi wraz z, tą, z tym całym zestawem. Też Twoje dziecko będzie miało dużą łatwość, ponieważ jest to zaopatrzone w piktogramy, w malutkie rysuneczki, które ułatwiają identyfikację, który olejek na co będzie służył. Natomiast są też olejki, które nie są w formie touch, tylko są to po prostu czyste olejki eteryczne w butelce z kulką. Taką mieszanką jest na przykład świetna mieszanka hormonalna dla kobiet Clary Calm, bardzo dobra na P M S-ik, można sobie posmarować pod brzusze. I ona też ma tą kuleczkę. O, wyleciała kulka. Ech, tutaj mi została. <laughs> Coś właśnie tak czułam, że za mocno się tutaj z tym, nie, nie mogłam się z tym zmierzyć, ale za chwilkę ją tutaj wydobędę. I ta mieszanka jest do zastosowania też na skórę, ale jeżeli dla Ciebie jest za mocna, możesz ją rozcieńczyć. Również mieszanka Salubelle, która jest do kondycjonowania, kondycjonowania naszej skóry, a także mieszanka Intune na koncentrację będą mieszankami nierozcieńczanymi, czyli są bardzo intensywne. Jeżeli są dla Ciebie za intensywne, możesz sobie otworzyć nawet nożem czy takim specjalnym uchwytem tego rolona, przelać do jakiejś innej buteleczki i dopełnić olejem kokosowym, żeby było Ci łatwiej i znośniej. Możesz roll-on wykonać samemu. Ja na przykład czasami, jak mi się już zużywa buteleczka olejku, dokupuję takie nasadki z, z kuleczką i tutaj sobie dowolne kompozycje potem robię, rozcieńczam olejem i mogę na przykład mieć taki gotowy roll-on dla dzieci na odporność albo na emocje. Bardzo fajna forma. Też yy, taka ciekawa, bardzo wydajna forma to jest forma sztyftów. Ja tutaj mam dwa, czyli Deep Blue, maść przeciwbólowa w formie sztyftu, dodatkowo z olejkiem Copaiba, który wzmacnia penetrację, sprawia, że olejki głębiej wnikają. Albo sztyft Serenity, czyli mieszanka, która ułatwia zasypianie, wydłuża fazę głęboką, sprawia, że śpimy efektywniej, spokojniej, dłużej, z dodatkiem waleriany. Niesamowite turbo, też dla małych dzieci bardzo fajne. I teraz tak, tutaj bazą Są często właśnie fajne masła, też mąka z tapioki. To jest taki sztyft, który od razu też jest rozcieńczony dzięki temu i można smarować na przykład klatkę albo stópki i jednocześnie też bardzo ładnie działa na skórę, więc na przykład to jest taka fajna forma, jeżeli masz na przykład skórę przesuszoną, możesz sobie posmarować gdzieś na przykład pod oczami i zasnąć sobie w ten sposób, będziesz jednocześnie wdychać ten piękny zapach. Inna forma zastosowania na skórę to są maści. Deep Blue występuje też w formie maści. Maść jest bardzo wydajna o lekkiej konsystencji, jeżeli potrzebujesz posmarować dużą powierzchnię, na przykład całe plecy, całe nogi, albo po treningu się po prostu wysmarować, żeby zakwasy nie dawały Ci się za bardzo w kość. Teraz biegnie tu stado moje dzieci, ale może jeszcze uda mi się dokończyć. To maść Deep Blue będzie na pewno bardzo, bardzo fajnym rozwiązaniem. Potrzebuję dwie minuty jeszcze, dobra? Okej, super. Moje dzieciaki właśnie wróciły z kina, więc będzie teraz... Daj, daj mi Leonek dokończyć jeszcze, dosłownie chwilkę jeszcze i kończę. Yy, wracamy jeszcze do zastosowania na skórę. Też są właśnie olejki w takiej formie maści. I teraz tak, przefajny sposób. Helenko, muszę dokończyć jeszcze, dobra? W momencie, dwie minuty. Jeżeli masz na przykład przesuszone usta, albo dziecko ma jakąś na przykład rankę, którą, nie wiem, strupek zdarty i trzeba to na przykład posmarować i sprawić, żeby się goiło na mokro, można sobie taką odrobinkę maści zastosować na usta. Dum, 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 dum. Albo na ranę, ale też jest bardzo fajna dla zwierząt, któremu, na przykład nie wiem, pieskowi z zadartą skórką nie da się zastosować plasterka, ale taką maść, plasterek w formie maści e, jak najbardziej już tak. Przejdziemy teraz na chwilkę do zastosowania wewnętrznego i tak jak na przykład opowiadałam o tym, że mamy mieszanki czy olejki właśnie w buteleczkach, olejki pojedyncze, tak jak tutaj na przykład rozmaryn i mieszanki, tak jak tutaj On Guard jest przedstawiona, to są bardzo fajne rozwiązania zaproponowane przez doTERRA. Chciałam właśnie o mieszankach opowiedzieć, które sprawiają, że nie musisz kupować iluś olejków pojedynczych, tylko masz je od razu zmiksowane dla najlepszego działania. Każdy pojedynczy olejek to jest wiele różnych składników i jakieś dwa, trzy komponenty, które są w dużym stężeniu i wykazują dużą aktywność. Jeżeli łączy się kilka różnych olejków w formie mieszanki, to wtedy mamy większą ilość takich składników aktywnych o różnym działaniu. I dlatego mieszanki będą dużo bardziej efektywne i dużo bardziej mogą być dopasowane na konkretne, na konkretne schorzenia niż pojedyncze olejki, dlatego że mieszanki też są przebadane klinicznie, są często po latach testów, czasami wiele, wiele, wiele lat potrzeba, żeby powstała jedna mieszanka i żeby można było się zachwycać jej skutecznością. I teraz tak, mieszanki, tak jak mówiłam, mamy do zastosowania właśnie w dyfuzorze, możemy je też rozcieńczać dowolnie do przeróżnych rolonów, ale mamy je też zrobione od razu w takiej formie bitleców na przykład. To jest bardzo fajna, bardzo fajna forma. Zaraz chcę Wam jeszcze pokazać na przykład bitleca i kapsułkę. Czyli na przykład mieszanka Zengest jest w formie na przykład tacza, czyli można zastosować na brzuszek od razu. Świetna w podróży, na chorobę lokomocyjną dla dzieci też bardzo fajnie się sprawdza. Ale jeżeli masz jakieś takie mocniejsze problemy, problemy z układem trawiennym, to możesz zastosować na przykład kapsułkę taką typu soft gel. Pokażę za chwilkę, to jest troszkę większa kapsułka, zawiera w środku też oliwę z oliwek, czyli te olejki są już rozcieńczone i przygotowane do zastosowania wewnętrznego. Czyli jeżeli masz na przykład zespół jelita drażliwego albo masz jakieś potężne niestrawności po jedzeniu, możesz zastosować sobie taką kapsułkę. Ale też mamy tak zwane bitletsy, czyli zaraz tutaj pokażę, jaka jest różnica wielkości między tą kapsułką jedną a drugą. Bitlets to jest takie maleństwo, taki szczeniaczek i bitlets to jest mniej niż jedna kropelka. I teraz mamy tak w tej formie przygotowane zarówno kapsułeczki z mięty, mieszanki Super Mints, ale tak samo On Guard na odporność, czy MetaPower na metabolizm. Jeżeli na przykład boli Cię gardło, możesz taką malutką kapsułeczkę On Guard sobie rozgryźć. Szukam, gdzie ja ją tutaj dałam. A, tutaj. I po prostu rozprowadzić ją w ustach, połknąć i wtedy na takie pierwsze objawy właśnie bolącego gardła czy przeziębienia będzie to bardzo fajne. Tak samo właśnie na trawienie możesz albo zażyć taką malutką kapsułeczkę, czy MetaPower pomiędzy posiłkami, jeżeli masz tendencję do podjadania, chcesz się pozbyć tego nawyku, albo możesz zastosować w regularnym takim protokole większe kapsułki. I ostatni temat właśnie związany z zastosowaniem wewnętrznym, to są takie cukierki, czyli mamy zarówno właśnie R, On Guard, ale też właśnie imbirowe. Ja bardzo lubię tą formę, bo to są takie cukierki na cukrze trzcinowym i syropie ryżowym, karmelki, które mają w sobie też olejki eteryczne. W taki sposób wygląda taki cukierek. I bardzo fajnie działają na przykład R na kaszle, chrypki, On Guard na takie właśnie objawy przeziębienia, ale też bolące gardło, bo one zawierają jeszcze olejek z mirry, który jest świetny na takie miękkie tkanki i bolącą śluzówkę. Możesz spróbować tego, no. Tego. To jest ten. To jest dokładnie ten. I teraz <laughs> chciałam Ci powiedzieć, że jeżeli nie wiesz, jak te olejki zastosować, albo na przykład nie wiesz, co byłoby dla Ciebie dobre, zapraszam Cię na darmową konsultację. Ja te wszystkie produkty u siebie mam, przetestowałam je na sobie, testuję je od wielu, wielu lat, więc doradzę Ci, w jaki sposób możesz najlepiej ich użyć dla siebie i jaka forma będzie dla Ciebie po prostu najlepsza, bo każda z nich jest ok, ale oczywiście do innego zastosowania. Więc nie wahaj się, możesz, będzie w opisie tego nagrania podany mail do mnie albo numer telefonu, możesz napisać, zadzwonić, umówić się ze mną na konsultację i będę służyła moją wiedzą i moim doświadczeniem. To co, Helena? Olejki są spoko czy nie? <laughs> Dobra, dzięki bardzo za uwagę i zapraszam Cię do kontaktu. Pa!